Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Witam Was dzisiaj ze słonecznego Surrey. Jak widzicie, w Anglii pogoda jak w kalejdoskopie, zmienia się po prostu co chwilę. To znaczy zimno jest, ale przynajmniej jest słońce. Podobno w tym tygodniu, znaczy nie podobno, tylko według Google w tym tygodniu to mają być dwa najpiękniejsze, najcieplejsze dni dzisiaj, czyli środa i czwartek jutro ma być nawet dwadzieścia jeden stopni. Także jeżeli nie musicie chodzić do pracy, to bardzo Wam zazdroszczę, bo ja i tak będę cały dzień siedzieć w moim biurze bez okna. Ale, ale właśnie o tym chciałam dzisiaj powiedzieć. Czy naprawdę chcecie odnieść sukces i zarobić pieniądze w życiu? W życiu, w biznesie, przecież tak naprawdę o to samo chodzi. Sukces, pieniądze są często wymiernikiem, wymiernikiem czy miarą sukcesu. Wymiernikiem to chyba nie jest dobre określenie, miarą sukcesu. Oczywiście nie jedyną, nie jedyną miarą, ale no co tu dużo mówić, pieniądze to jest, czy sukces finansowy to jest to, do czego najczęściej, najczęściej w życiu dążymy. Dlatego chciałam Was zapytać, albo raczej chciałam prosić, żebyście sami zadali sobie to pytanie, czy rzeczywiście chcecie w życiu tak naprawdę, ale tak naprawdę, naprawdę, naprawdę chcecie odnieść w życiu sukces. Czy nie przy przypadkiem nie jest tak, że ciągle sobie mówicie, nie jestem dość dobry, nie mam wystarczających warunków, nie mam wystarczającego przygotowania, obwiniacie różne sytuacje wokół siebie, obwiniacie los innych ludzi, brak tego czy tamtego w swoim życiu, tylko po to, żeby tego sukcesu nie odnieść. Także teraz proszę Was, żeby każdy z Was zajrzał w głąb siebie i naprawdę, ale to naprawdę się zastanowił, a jeżeli nadal mi powiecie, że są różne czynniki zewnętrzne, które Was przed tym powstrzymują, to po prostu któregoś dnia się wedrę do tej Waszej głowy i po prostu stamtąd to wyciągnę, tak, na zewnątrz. Tą waszą, tę waszą chęć odniesienia sukcesu i zarobienia pieniędzy. Jeżeli zapytacie jakąkolwiek osobę, czy chciała być bogata, no to jak myślicie, co Wam odpowie? No przecież, no, no co? No, no każdy normalny człowiek opowie, no jasne, że chce być bogaty. No, no oczywiste to chyba jest, prawda? No wiadomo, że każdy chce mieć pieniądze. Yy, I teraz kolejne pytanie, no dlaczego ludzie chcieliby mieć pieniądze? Są przeróżne powody, ale no podam Wam chociażby kilka, żeby mieć wygodne życie, żeby się nie martwić o, te, o zdobywanie pieniędzy, żeby móc zapewnić wygodne życie swoim bliskim, żeby móc spełniać swoje marzenia, o których rzeczy robić rzeczy, które kiedyś chcieli, a teraz brakuje im na to czasu, bo muszą codziennie chodzić do pracy. Ale popatrzcie na to też z drugiej strony. Czy są jakieś złe rzeczy, które mogą nam się przytrafić, kiedy będziemy bogaci, albo które się zdarzają ludziom, którzy są bogaci? No co takiego złego dzieje się, jaka krzywda wielka dzieje się ludziom, którzy mają pieniądze?
No, co im się dzieje? Tracą przyjaciół często, tak? Tych przyjaciół, którzy nie wiedzą, jak to jest być bogaci, albo być bogatym, albo raczej może dążyć do bogactwa i do tego, żeby się rozwijać i finansowo, i emocjonalnie jednocześnie. No co im się jeszcze może zdarzyć? Chorzy często są, tak? Bo y, tracą zdrowie na zdobywaniu bogactwa. Y, co jeszcze może być? No, mm, rodzinę też często tracą, tak? To przecież to są to, o czym mówię. Y, owszem, zdarza się, zdarzają się takie sytuacje, ale czy nie sądzicie, że to są tak naprawdę wymówki? Czy znacie bogatych ludzi, którzy są jakoś szczególnie nieszczęśliwi? Tych, zwłaszcza takich, którzy sami doszli do swoich pieniędzy, sami doszli do tego sukcesu, który osiągnęli. Ma, rzadko się zdarza, że ktoś zdaje, zdaje, sta, staje się bogaty w ciągu nocy, a nawet jeżeli staje się bogaty pod wpływem jakichś zewnętrznych okoliczności, no to sami dobrze wiecie przecież, że ci ludzie i tak z reguły tracą te pieniądze, ponieważ bycie bogatym to jest pewien stopień mentalny, do którego często musimy po prostu dojść. Dlatego, jeżeli nadal myśli, jeżeli uważacie, że naprawdę, czy jeżeli naprawdę chcecie być bogaci, to musicie sobie po prostu, czy odnieść sukces, to musicie sobie po prostu ułożyć to w głowie, ustanowić, postanowić sobie, jaki konkretny cel chcecie osiągnąć, ile to będzie pieniędzy, jaki to będzie sukces, żebyście wiedzieli, jak do tego dojść. Tutaj znowu wracam do wyznaczania <laughs> celów i robienia planów, o których tak naprawdę zawsze Wam powtarzam, ale tutaj w tym, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, co jest dla mnie dużo ważniejsze, to żebyście uświadomili sobie, że naprawdę chcecie odnieść sukces, co ten sukces ma znaczyć dla Was i żebyście nie szukali wymówek, wymówek do tego, że tego sukcesu nie możecie osiągnąć. Spotkałam się z takim ćwiczeniem, żeby pod koniec każdego dnia napisać, co fajnego się wydarzyło, co nam się udało i co nam się nie udało, co przesuwamy na drugi dzień i po prostu się od tego odciąć. Nie narzekać, nie marudzić, nie obwiniać, nie szukać zewnętrznych okoliczności, które nas e, powstrzymują przed tym czy tamtym. Nie usprawiedliwiajcie się. Zdarza się, że coś się nie uda, zdarza się, że czegoś nie zrealizujemy, po prostu przesuwamy to na następny dzień i znowu zaczynamy od początku. E, wymówki, obwinianie innych, to są rzeczy, nad którymi niepotrzebnie się skupiamy, na które niepotrzebnie tracimy energię i które sprawiają, że odbieramy sobie sprawczość. To tak jak ze wszystkimi, słuchajcie, wróżbami, kartami, yy, przepowiadaczkami przyszłości i tak dalej. Przepowiadaczami przyszłości, <laughs> przepraszam, zabrakło mi słowa. Jeżeli oczekujecie, że ktoś Wam powie, co się zdarzy w Waszym życiu, to znaczy, że jakby dobrowolnie rezygnujecie z tego, że macie wpływ na to, co się wydarzy. A macie, tak? Bo każdy z nas ma. To jest cecha naszej ludzkiej osobowości, naszego charakteru, naszej osobowości, tego, że że umiemy wpływać na rzeczy, które nam się zdarzą. I ja nie będę tutaj wchodziła w filozoficzne rozważania typu Rozmowa Berlioza z diabłem na Patriarszych Prudach, tak? I o tym, jak duży mamy wpływ na naszą przyszłość i na to, co się zdarzy jutro. No ale powiedzmy sobie szczerze, mamy wpływ na to, co się z nami dzieje, mamy wpływ na to, co będziemy robić w swoim życiu, mamy wpływ na to, czy osiągamy sukces, mamy wpływ na to, czy się uczymy, możemy y, wpływać na to, y, z kim przebywamy, y, jak bardzo, jak szybko się rozwijamy, co robimy w swoim życiu, czy realizujemy plany, czy w ogóle tworzymy te plany i czy jesteśmy naprawdę otwarci na to, tak naprawdę, w rzeczywistości otwarci na to, żeby przyszedł, przyszedł do nas sukces. Ja się, słuchajcie, odwracam, bo mi tutaj e, słońce świeci. <laughs> Cześć Magda, cześć Ula. Dzień dobry Józefie. Magda is watching. E, witam Was serdecznie. Przywitajcie się ze mną, będzie mi bardzo miło. E, cieszę się, że jest tyle osób. Uff, ale się zagadałam dzisiaj dzień ojca, słuchajcie, yy, spędziłam dzisiaj czterdzieści minut na, na tym, żeby przygotować prezent dla mojego taty, ale myślę, że było warto, że naprawdę fajny wyszedł. E, Jak będę miała chwilę, to postaram się, a chyba go wrzuciłam też na mojego firmowego Facebooka, ale przede wszystkim jest na moim prywatnym Facebooku, także wszyscy moi znajomi mogą go zobaczyć. Ach, odbiegam od tematu, słuchajcie, sukces, sukces, sukces i zarabianie pieniędzy. Nie dajcie sobie nikomu tego odebrać. Macie wpływ na to, co się dzieje w waszym życiu. Możecie zarabiać tyle, ile chcecie, możecie odnieść sukces taki, jaki chcecie, tylko po prostu musicie się tego trzymać. Także nie pozwalajcie nikomu, ani kto, komuś, kto mówi, że wie, ani komuś, kto mówi, że Wam przepowie, <laughs> jaka będzie wasza przyszłość. Po prostu w to nie wierzcie. Wasza przyszłość jest w waszych głowach i w waszych umysłach. Jeżeli już macie taką wielką potrzebę, to możecie sobie ułożyć pasjansa od czasu do czasu, który Wam, pamiętajcie, zawsze, zawsze, ale zawsze wyjdzie. Zawsze. A jak nie wychodzi, to układajcie tak długo, aż wyjdzie. I wtedy będziecie wiedzieli, że faktycznie to jest dobra wróżba, że odniesiecie sukces, po czym bierzcie się do roboty, róbcie to, co sobie zaplanowaliście i tak. Yy, I w ten sposób będziecie kształtowali swoją przyszłość i to jest najlepszy sposób. Także od, bądźcie otwarci, nie bójcie się tego, co chcecie osiągnąć, nie szukajcie wymówek, idźcie po prostu do przodu i bierzcie ze sobą wszystko to, co się Wam po drodze zdarzy, to znaczy fantastycznych ludzi, których spotkacie, cudowną wiedzę, którą zdobędziecie. Są tutaj, jest tutaj co najmniej kilka osób, które poznałam całkiem niedawno, właśnie między innymi przez Facebooka i przez to, że przychodzę do Was z tymi live'ami, ktoś się do mnie odezwał, zaczęliśmy rozmawiać i kto wie, może będzie z tego przyjaźń, kto wie, może będzie z tego współpraca jakaś biznesowa, zobaczymy. Najważniejsze jest, słuchajcie, to, że tak naprawdę cały czas się rozwijamy i jesteśmy otwarci na nowe rzeczy i ciągle się czegoś nowego uczymy, bo według mnie właśnie po to Po to, temu właśnie służy nasze życie, żeby ciągle czegoś, czegoś nowego się uczyć, ciągle coś zdobywać, ciągle do czegoś dążyć, bo inaczej byłoby ono po prostu, przynajmniej moje, byłoby po prostu nudne. Był taki czas, kiedy ja osiągnęłam swoje takie plateau i wydawało mi się, że już wszystko mam, czego potrzebuję. No i nie, nie zdawałam sobie w ogóle sprawy, że właśnie tego, czego mi brakuje, to ta adrenalina z rana, to to, co mnie wyrywa z łóżka o piątej piętnaście i sprawia, że chce mi się, chce mi się jechać do pracy, że chce mi się mówić do Was, że chce mi się robić różne rzeczy, które robię. Kilka projektów już naprawdę jest na ukończeniu. Ja wiem, że ja to mówię od miesięcy, ale czasami zakończenie nie trwa tydzień, czasami zakończenie trwa miesiąc, a czasem nawet dłużej. Czasem niektóre projekty się przesuwają, ale to po prostu już tak jest. Także, tak jak powiedziałam, po prostu róbcie swoje, tak? <laughs> Róbcie swoje, nie szukajcie wymówek, nie obwiniajcie innych, bierzcie odpowiedzialność za swoje życie i realizujcie swoje plany. Dzień dobry Pani Agnieszko, cieszę się, że jesteście ze mną wszyscy. Tak Magda, właśnie dokładnie tak jak mówisz. <laughs> Do odważnych świat należy. The mind is the limit. Ktoś już wykorzystał ten temat, więc nie bardzo chyba <laughs> wypada mi go używać. Ciekawość i otwartość do przodu, to pasja życia. Wiecie co, ja zawsze, mm, ja uwielbiam pana Kleksa, zwłaszcza książki oczywiście czytałam jako dziecko, ale w podróżach pana Kleksa jest na początku taka, taka piosenka Śmiało naprzód ku nowej przygodzie i to jest po prostu moje hasło przewodnie wielu moich wypraw, wielu moich projektów, wielu rzeczy, które zaczynam w życiu. Mój dziadzio mi zawsze powtarzał, że on jak miał w głowie jakiś nowy pomysł, to nie zastanawiał się, co się może zdarzyć po drodze, tylko nie, nie martwił się tym, co się może nie udać. Po prostu myślał tylko o tym, co będzie na końcu i jaki osiągnie wynik. I wierzcie mi, on nie słuchał książek ani audiobooków poprawiających mindset. Po prostu miał to wszystko w swojej własnej głowie. Mam nadzieję, że w dużym stopniu to <laughs> odziedziczyłam. Zawsze się, słuchajcie, śmieję, że odziedziczyłam po całej swojej, z całej swojej rodziny, ze wszystkich dziadków, babci, cioć, rodziców i wszystkich po prostu moich e, powinowatych, <laughs> przepraszam, niepowinowatych rodziny. Wybrałam, czy dostałam to wszystko, co, wszystko, co jest najlepsze i tym się też staram <laughs> dzielić z innymi ludźmi w moim życiu. Także życzę Wam miłego dnia. Zastanówcie się, czym dla Was jest tak naprawdę sukces i czy chcecie ten sukces na pewno osiągnąć. Nie szukajcie wymówek, nie obwiniajcie innych, po prostu idźcie do przodu po to, czego chcecie. A dzisiaj już Wam życzę fantastycznego dnia i biegnę do pracy. Pozdrawiam Was serdecznie, Małgorzata Kurzępa, Fairhouse Investment Spa.